Pana naszego Jezusa Chrystusa niech będzie z nami wszystkimi. Amen. Boże Słowo wyznaczone przez Kościół na niedzielę dzisiejszą jest zapisany w pierwszej Księdze Mojżeszowej w trzynastym rozdziale, w wersetach od pierwszego do osiemnastego. Wyruszył tedy Abram z Egiptu z żoną swoją i z wszystkim, co do niego należało, do Negebu, a Lot był z nim. A Abram był już bardzo zasobny w trzody, srebro i złoto. I wędrował, zatrzymując się na postojach z Negebu aż do Betelu, do miejsca, gdzie poprzednio był jego namiot między Betel i Aj, do miejsca, gdzie przedtem zbudował ołtarz. Tam wzywał Abram imienia Pana. Również Lot, który wędrował z Abramem, miał owce, bydło i namioty. Lecz kraj nie mógł ich obu utrzymać, bo dobytek ich był tak wielki, że nie mogli przebywać razem. Między pasterzami stad Abrama i pasterzami stad Lota powstał spór. A Kananejczycy i Perezyjczycy byli, mieszkali wówczas w kraju. Wtedy rzekł Abram do Lota: niechże nie będzie sporu między mną a tobą i między pasterzami moimi a twoimi. Jesteśmy przecież braćmi. Cały, czyż cały kraj nie stoi przed tobą otworem? Odłącz się więc ode mnie. Jeśli chcesz, pójdź w lewo, ja pójdę w prawo. A jeśli chcesz pójść w prawo, ja pójdę w lewo. Wtedy Lot, podniósłszy oczy, widział, że cały okrąg nadjordański, zanim Pan zniszczył Sodomę i Gomorę, był obfity w wodę, jak ogród Pana, jak ziemia egipska aż do Soaru. I wybrał sobie Lot cały krok, okrąg nadjordański i wyruszył na wschód. Tak rozstali się obaj ci mężowie. Abram zamieszkał w ziemi kananejskiej. Natomiast Lot przebywał w miastach okręgu nadjordańskiego i rozbijał swoje namioty aż do Sodomy. A mieszkańcy Sodomy byli źli i bardzo grzeszni wobec Pana.
I rzekł Pan do Abrama po odłączeniu się Lota od niego: podnieś oczy swoje i spojrzyj z miejsca, na którym jesteś, na północ i na południe, na wschód i na zachód. Bo całą tę ziemię, którą widzisz, dam tobie i potomstwu twemu na wieki. I rozmnożę potomstwo twoje jak proch ziemi. Także jeśli kto zdoła policzyć proch ziemi, również potomstwo twoje będzie mogło być policzone. Wstań i przejdź ten kraj wzdłuż i wszerz, bo tobie go dam. Wtedy Abram zwinął namioty i przebył, by zamiesz- przybył, by zamieszkać w dąbrowie Mamre pod Hebronem. Tam zbudował Panu ołtarz. Panie Boże, dziękujemy Ci za Twoje słowo i tak prosimy Ciebie, aby to Twój Duch otwierał nasze serca i umysły, abyśmy mogli rozumieć, co chcesz dzisiaj do nas przez to słowo powiedzieć. Bądź obecny i bądź wywyższony. Amen. Czy macie swój ołtarz? A jeżeli tak, to co by to było? Z czym nam się to kojarzy? To jest historia z samego początku Biblii. I tak naprawdę, kiedy czytamy początek Biblii, widzimy, że już Kain i Abel składali ofiary na ołtarzu dla Pana. Nie wiemy, na jakiej podstawie. Nigdzie wcześniej nie jest powiedziane, że Bóg tego oczekiwał. A jednak mieli taką potrzebę. Kiedy Noe wyszedł z arki, zbudował ołtarz, żeby złożyć Panu Bogu ofiarę dziękczynną za uratowanie. I tutaj mamy historię kolejnego patriarchy, Abrahama, którego historia jest bardzo ciekawa, bo to już jego ojciec wyszedł z Ur Chaldejskiego. Coś tam nie pasowało. Zaszedł z synem do Haramu, a tam Pan Bóg przemówił do Abrahama, wtedy jeszcze do Abrama, zawarł z nim przymierze, że ma wyjść z Haramu i iść do Kanaanu.
I rzeczywiście, kiedy Abraham, wtedy jeszcze Abram, idzie do Kanaanu, to przychodzi do miejsca, które się nazywa Betel i tam rzeczywiście ma relację z Bogiem. Rozmawia z Nim. Bóg go utwierdza w tym, jakie jest jego zadanie. I znowu mamy, że wtedy zbudował tam ołtarz Panu, z którymś, który mu się ukazał. Pan Bóg każe mu iść dalej. I znowu idzie dalej, między Betel a Aj. I znowu w wersecie ósmym dwunastego rozdziału mamy powiedziane: i tam zbudował Panu ołtarz i wzywał imienia Pana. Więc można się zastanowić, czym były te ołtarze. Po co to było? Ciekawy jest opis, jak Jakub już ucieka od rodziny i przechodzi przez Jordan i kładzie kamienie. Wiedzieli, że mają to być nieociosane, gładkie, tak jak Pan Bóg stworzył. I z tych kamieni układa ołtarz. Zwróćcie uwagę, że ci wszyscy bohaterowie mieli miejsca, w których przeżywali coś szczególnego. Doświadczali Boga, doświadczali Jego obecności. W tych miejscach wzywali imienia Pana. Były to miejsca, które powodowały, że odczuwali potrzebę relacji z Bogiem. I myślę sobie, że każdy z nas też potrzebuje takiej relacji, takiego czasu, takiego miejsca. Różnie to rozumiemy. Kiedy możemy przyjść do Boga, wylać przed Nim swoje serce. Kiedy możemy zadawać Mu pytania. Kiedy szukamy Jego obecności. I jest to niesamowicie zachęcające, że właśnie taki mamy przykład w życiu patriarchów. Wtedy jeszcze nie było świątyni, nie było prawa, nie było wielu rzeczy. Było to bardzo naturalne. A jednak mamy świadectwo, że ci ludzie szukali relacji z Bogiem.
I faktycznie po drodze, zanim ten nasz trzynasty rozdział się wydarzył, to pamiętacie, że Abra- Abram już miał pierwszą próbę, bo tak naprawdę był głód w Kanaanie, no i poszedł do Egiptu. Tam się nie popisał, tam swojej żonie kazał mówić, że jest jego siostrą. Pan Bóg uratował tą sytuację, to Pan Bóg zadziałał i ostrzegł Egipcjan, że ona jest jego żoną. Wtedy Egipcjanie go wyrzucili, ale dali mu pieniądze. Tak bardzo przestraszyli się Boga. Taki to był dla nich wielki, takie, takie doświadczenie, że sam Bóg do nich przemówił i ostrzegł ich przed tym, żeby nie zrobili czegoś złego. I tak naprawdę ten nasz fragment mówi o tym, że Abram idzie właśnie z tego Egiptu, z powrotem do Kanaanu, tam gdzie Pan Bóg mu kazał iść. I mamy sytuację, kiedy faktycznie przychodzi do tego miejsca między Betel i Ai, czyli ileś tam kilometrów nad Jerozolimą dzisiejszą, gdzie rzeczywiście kiedyś miał relację z Bogiem, pamięta to miejsce, czuje się tam dobrze, ale wydarza się tam coś, co tak naprawdę powoduje, że następuje konflikt między jego pasterzami a pasterzami Lota. I tu jest taka ciekawa lekcja, bo tak naprawdę Abram pozwala swemu siostrzeńcowi wybrać, gdzie chce pójść. Nie narzuca mu nic. Pozwala mu podjąć decyzję. I myślę sobie, że to jest bardzo ciekawe, bo rzeczywiście my jako młodzi ludzie, kiedy jesteśmy młodzi, lubimy podejmować decyzje, a czasami nie lubimy, ale lubimy, jak mamy w tym wolność. I to jest taka ciekawa lekcja, bo jest to lekcja, która pokazuje, że nie zawsze to, co dobrze wygląda, takim musi być. Że potrzebujemy właśnie takiego swojego miejsca, gdzie możemy przyjść do Pana Boga i spytać Go: Panie Boże, Ty wiesz, co jest przede mną.
Pomóż mi podjąć mądrą decyzję. Widzimy, że decyzja Lota była taka no, oparta o jego oczy. Podobało mu się tam. Ten rejon jordański był pełen zieleni, obfitujący w paszę. Lot poszedł za tym, co widziały jego oczy. Dobrze wiemy, że no, skończyło się to źle, bo już tak naprawdę trzynasty werset jakby podsumowuje to, co oprócz tych pięknych, zielonych terenów tam się działo. Jest powiedziane, a mieszkańcy Sodomy byli źli i bardzo grzeszni wobec Pana. I myślę sobie, że jest to bardzo ważna informacja też dla nas, dla naszych decyzji, żebyśmy nawet jeżeli podejmiemy jakąś taką decyzję, żeby to był dla nas taki dzwoneczek, taki element, który pozwala nam się opamiętać. My zawsze możemy zmienić zdanie. I bądźmy czujni, jeżeli widzimy, że są ludzie, którzy są dalece od Boga, których postawa, których zachowanie po prostu jest, pasuje do tego opisu, że byli bardzo grzeszni wobec Pana. Miejmy odwagę uciekać od takich sytuacji, od takich miejsc, od takich ludzi. Dla własnego dobra. Bo dobrze znamy historię, jak skończyło się to w, w przypadku Lota, że jednak został w tym miejscu. Nie zreflektował się, nie wybrał czegoś innego, nie opuścił tego miejsca. Było to dla niego tragiczne w skutkach. Ale wracając do Abrama, widzimy, że on poszedł dalej. Poszedł właśnie do tego miejsca, gdzie Bóg mu się objawił. I jest to miejsce szczególne. Poszedł do Dąbrowy Mamre pod Hebronem. Jest to szczególne miejsce. Dziękuję Bogu, w tym roku miałem przywilej tam być. Jest to ciekawie zachowane miejsce, bo rzeczywiście jest tam grób Abrahama, Izaaka, Sary.
Takie mamy niesamowite wspomnienie, bo kiedy przyjechaliśmy tam w to miejsce, widzieliśmy przed takim, to jest taki budynek duży, bo to tam już potem Herodowie wybudowali, żeby to miejsce w jakiś sposób zachować, chociaż tam były zburzenia też, ale no dzisiaj stoi tam taki budynek i obok był plac, gdzie Żydzi ubrani z pejsami, tacy Hasydzi, tańczyli. Było to niesamowite. Ile mieli, ile mieli radości, że w tym miejscu ciągle mogą tańczyć i chwalić Pana Boga. Potem tego samego Żyda widziałem, jak w synagodze się modlił i widziałem jego taką niesamowitą pokorę. Była to postać, która zapadła mi w pamięć. Pełna pokoju i pełna takiego, pełna radości. I myślę sobie, że to miejsce właśnie dlatego, że wtedy tam Abram doświadczał tej relacji z Bogiem, jest ciągle dla tych ludzi ważne i są w tym miejscu, bo w tym miejscu chcą odczuwać tą bliskość Pana Boga. I można by mieć wrażenie, że rzeczywiście no tak mają do tego prawo. A z drugiej strony moja refleksja po tym wszystkim, jak miałem przywilej tam być i przeżywać, zwiedzać te miejsca, cały czas gdzieś z tyłu głowy miałem słowa, które Jezus powiedział do Samarytanki. I to jest powiedziane w Ewangelii Jana w czwartym rozdziale, w wersetach od dwudziestu do dwudziestu czterech. Ojcowie nasi na tej górze oddawali Bogu cześć. Wy zaś mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy Bogu cześć oddawać. To mówi Samarytanka. Rzekł jej Jezus: niewiasto, wierz mi, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie oddawali czci Bogu. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, bo zbawienie pochodzi od Żydów. Lecz nadchodzi godzina i teraz jest, kiedy prawdziwi czciciele będą oddawali Ojcu cześć w duchu i w prawdzie.
Bo i Ojciec takich szuka, którzy by Mu tak cześć oddawali. Bóg jest duchem, a ci, którzy Mu odda- cześć oddają, winni Mu ją oddawać w duchu i w prawdzie. Myślę sobie, że kiedy nałożymy na ten nasz tekst to, co mówi Jezus, pokazuje coś nowego. Pokazuje, że to nie miejsce, nie czas, ale to gotowość naszego serca, to chęć szukania Boga, szukania z Nim relacji, szukania Jego odpowiedzi, Jego prowadzenia, ale też dziękczynienie, wdzięczność za wszystko, co daje. To powoduje, że jakieś miejsce jest naszym ołtarzem, jest miejscem, gdzie możemy mieć relację z Bogiem. Myślę sobie, że dla wielu z nas tutaj to miejsce, gdzie jest ołtarz, gdzie jest Kościół, gdzie wyznajemy swoje grzechy Bogu, gdzie przystępujemy do komunii, jesteśmy w społeczności. Mamy możliwość odczuwać tą Bożą obecność. Możemy dziękować za to wszystko, co On dla nas uczynił. Możemy dziękować za to, że posłał Pana Jezusa, żeby nas uratować. Doceniajmy to. A z drugiej strony, nie wiem, czy pamiętacie tą panią biskup, która miała tu kazanie z Indonezji, która opowiadała o zburzonym kościele i o ludziach, którzy spotykali się dalej, którzy stwierdzili, że Kościół można zabrać, ale wiary i społeczności nie. I ważne jest, żebyśmy my mieli tą świadomość, że nawet nie to miejsce, ale właśnie to, że spotykamy się razem, że chcemy słyszeć Boży głos, że jesteśmy nastawieni na Jego obecność, że chcemy dać się prowadzić. Bo myślę sobie, że to czczenie Boga w duchu i w prawdzie właśnie na tym polega, że nie przywiązujemy się do miejsca, Ale do społeczności, do bycia ze sobą i do świadomości, że Bóg jest pośród nas. Bo to jest najważniejsze. Póki mamy to miejsce, dziękujmy za nie, cieszmy się nim, dbajmy o nie. Ale może przyjść czas, że nie będzie tego miejsca. Ale ważne jest, żebyśmy mieli swój ołtarz i nie zaniedbywali społeczności z Bogiem, słuchania Go, czytania Jego słowa, modlitwy. Bo takich Bóg szuka i takich pragnie, żebyśmy takimi byli. I zachęcajmy się w tym. Zachęcajmy się właśnie do społeczności i relacji z Bogiem. Amen.